Elo, z tej strony Tadeszczak YouTube, a dziś jestem znowu na kotkowych sprawach. Ale dostałem informację taką ze wczorajszego odcinka, że była policja versus złodzieje, że wprowadził się tu niejaki Stachu Jones, no i że po dłuższym czasie. No i on jest żulem Mietkiem ogólnie i że mówił, czy może tu zamieszkać, no to ja do niego ogólnie pójdę, bo tam miałem się z nim spotkać. On jest jakby pod Biedrą miał sobie zbudować budynek swój. No więc ja idę zobaczyć, czy tam jest jakiś żul Mietek.
Dobra, idę do niego. Dobra, miałem do niego iść. Do browara i wódę.
Hmm? A, to dobra. Dobra, to patrzymy. Co to za ten?
Gdzie on jest?
A, to stare czasy. Mogę wam pokazać nawet, widzowie, co tam jest.
Co to?
Albo potem.
Co to?
Dobra, no to
Dobra, idę.
idę tam do niego.
Jezu,
Zabuduję to jakąś beczułką.
co tu się dzieje?
A, jakby ja jestem tu.
Dobra, idę do niego już blisko.
Dobra, dobra. Idę pod Biedrę w ogóle.
Ding dong!
Czekaj, czy ktoś puka do moich drzwi? Czy ktoś puka do moich drzwi? Żul Mietek?
Siema, to ja.
Ej, trochę cię nie słychać, gościu. Masz mikro.
No wiem! A dobra, już będzie lepiej! Już lepiej!
No dobra, a czekaj, mieliśmy pokazać swoją Hawirę.
A dobra, to idziemy!
A, dobra. Dobra, ty się zbudowałeś gdzieś pod Biedronką, czy...
No obok Biedrony!
No dobra, no to... Obok Biedrony to...
Dobra, chodź!
Dobra, idę. Są dziury jakieś, ale...
Dobra.
A, koło Biedronki.
Tutaj, kurde, zarobista chata.
O, koło Biedronki.
Chodź.
Wow, nawet się dobrze urządziło.
No, telewizor do browara.
O. Hehe.
Zostaw to, kurwa.
<laughs>
Zaj.
Ej, patrz.
Z Noki 3310 chcesz dostać?
Co ty mówisz?
No Nokia 3310.
Co ty mówisz w ogóle, żul Mietek? Ej, dobra.
Kurna. Dobra, i to miałem do ciebie iść na browara.
Dobra.
Masz wódę?
No mam.
No dobrze.
Będziemy lali. A telewizor masz?
O. Telewizor. Czekaj, mogę cię zaprowadzić w ciekawe miejsce, gdzie możemy to zrobić.
Gdzie?
Czekaj. Nie wiem, czy to jest ukryte. Nie, to nie jest ukryte. Chodźmy tu. Ale to jest już To był parkour.
Co to? Kurde. Kurde, gdzie to?
To był parkour, ale...
Gdzie ty jesteś?
Ej, ej, żulu! Widzę cię.
Tu chyba.
Tak, tutaj. Ale tu parkour trzeba było zrobić.
Dobra, po browarze to zawsze dobrze.
Czekaj, muszę się podsadzić czymś. Ty będziesz mógł skopać to. Albo ze mną się chodź pod...
Kurna, nie mam nic.
Pyk, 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 pyk.
Idź, idź.
A nie, nie mogę się.
Co tu? Nic tu. Nie ma nic. Nie ma nic.
A, czekaj. Bo tu trzeba wejść.
Wiem jak.
A.
Czekaj, ty mnie tu nie ucz.
Tak, tak. Mam kill.
Leję bro. O. A nie.
Przecież mam kilo.
Jak ja tu przeskoczę? O. A kurwa, debilu. Zabić mnie chciałeś.
Nie! Dobra, Żulu.
Co chcesz?
Czy tu są jakieś skrzynie?
Dobra, to możemy wypić.
O, gra...
O, co to?
A, bo tu wyścigi kiedyś były.
A dobra. To ja chleję.
A, mocne.
Ja nie już 3 browary, żebym wypił. Piję czwartego.
Już? Już? Ej, takie pytanie, a jak ci się podoba na kotkowych sprawach?
No dobrze.
No, pod Biedrą. Dużo robiliśmy.
Pod Biedrą najlepiej.
Dużo nawet robiliśmy to miasto. Chyba ono ma 6 miesięcy już.
No wiem. Ja wszystko znam.
A ty nas... A ty tu byłeś od początku? Szpiegowałeś nas.
Tak.
Od kiedy ty tu byłeś? A widziałeś takiego...
Od początku.
Widziałeś takie... A pomożesz nam pokonać Kotorobota i Terminatora?
A jak? Moja ekipa żulów mietów to wszystko zrobi. Nawet ich kurde butelką po wódzie rozczachta.
A, bo właśnie, jakby na razie mamy spokój, bo oni się nie pojawiają, więc korzystam i nagrywam dużo odcinków z kotkowych spraw, bo...
Ej, pa! Niezniszczalny jestem! Pa, nawet to przeskoczę.
O, niezniszczalny!
O, tu już nie ma. Tu w ogóle był parkour taki wyścigowy, ale o, to jest już zepsute.
Dobra. O jest. Co robisz?
A znasz chwilowo nowego prezydenta, jak wyjechał Dedesiak YouTube na wakacje? O! A wiesz, co tu jest?
Żeby Trochę no taki no. Nie do jestem.
Ej, ty chcesz się kopać pod siebie?
Tak.
Albo dobra, jednak nie. Bo tam są złe rzeczy. Lepiej, żebyś nie wiedział, co tam jest.
Co to?
No to mój magazyn, ale nie o nim mowa.
Czyli ile tu jest kratek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Jak widzicie, mamy płytę z głosem, więc puszczamy za 3, 2, 1. Ej, Żulus, Żulmietku, słyszałeś ten głos?
Tak.
No to jest właśnie tego errora właśnie.
O kurde. Ale potężny. Ej, ale co jest? Co to w ogóle?
Error? A czekaj, pokażę ci, bo jest część jego pomniku.
Nie wiem, czy mi się wydaje, czy to taki czarno-zielony.
No to właśnie ten. A skąd ty go kojarzysz?
Chłopie, jak ja tu od początku jestem.
A ty ich... A czekaj, a wiesz, gdzie oni teraz poszli?
Gdzie?
No nie wiem, właśnie ja nie wiem, ale może ty wiesz.
Czekaj, analiza żula. Są w tym momencie na browarze.
A.
Czekaj. W Lidlu.
Kurde, którędy to?
W Lidlu by są.
A, ale w Biedrze, tak?
Na wakacje. Nie, w Lidlu!
A.
Głupi jesteś, czy co?
Kurde.
O, łóżko.
Tej dziury muszę wyskoczyć.
O, a teraz to już sobie normalnie wejdę. A dobra, no to Żulu Mietku, to my się żegnamy, czy nie?
Nie.
A co masz jeszcze w planach? Bo my się przecież musimy jeszcze jakoś poznać. Mi się już.
Co tam, kurwa?
Czekaj, nie ma.
W sumie. Co?
A może chcesz zobaczyć niektóre budynki?
Nie.
A.
W sumie. Nara!
Nara! Elo, przybij piąte. Piu! Jak widzisz, żul Mietek, jak widzicie, żul Mietek już no, poszedł sobie. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Z kotkowych spraw, no to nara!